Miasta celem wymiany, no bo to jest kwestia czystego powietrza, które okazuje się, że nie obejmuje kamienic, czyli tutaj tego śródmieścia, no i kwestie właśnie piecy węglowych. No tutaj w tym zasobie mamy ten cały ten problem, nie tylko w tej kamienicy, ale w tej sąsiedniej. My sami też mamy ten problem jako restauracja, bo ogrzewamy się węglowo piecem, który już też nie powinien być używany, no bo tutaj wprowadzili jakby tę zasadę, że piece już bezklasowe też nie powinny być używane. Jedynym naszym źródłem ogrzewania w końcu są klimatyzatory, które wiadomo, w okresie letnim chłodzą, w okresie zimowym grzeją, ale są niewystarczające. I jest tak czasami, że tą salę wyłączamy z prostej przyczyny. Jest za zimno. Jest za zimno i też mamy problem właśnie z tą salą na dole, ale się okazało na szczęście, że zabytkowy piec działa i chyba zostaniemy przy tym, po prostu tym rozwiązaniu, bo byśmy chcieli w ogóle się spotkać na kolejnej debacie, a tam powiedzmy jak będzie może za rok właśnie w tej zabytkowej sali. To też jest takie ciekawe miejsce. No i właśnie jest pytanie takie, jak zrobić, żeby umożliwić nam skorzystanie z tego projektu. Bo ja też mam lokatorów, którzy też by chcieli zmienić piece i tam mają jeszcze kuchnie węglowe. No, nie będziemy oczywiście robili wycieczki po tym zasobie, bo tam jeszcze są te kuchnie węglowe, można byłoby zobaczyć. I jak usprawnić, jak tą ustawę, żeby obejmowała takie obiekty jak nasze. To jest właśnie ta kwestia, żebyśmy mogli też skorzystać z tego, tak?
No, czy ja mogę? No, nie wiem, speaker chyba tak, udziela głosu. Czy ja mam korzystać z mikrofonu, czy mogę bez?
Tak, bo nikt nie... Tak, tak,
Ale słychać mnie było, czy nie?
Tak, tak, bardzo dobrze.
było pana słychać, tylko no,
Znaczy nie wiem, czy będziemy korzystać z tego, czy nie.
No jak chcecie, panowie?
na wszelki wypadek.
No, mogę mówić, dobrze.
Tak.
To znaczy, dobrze, że użył Pan takiego sformułowania ustawa. Znaczy, my oczywiście jako samorząd gminny, no w tym przypadku miejski, jesteśmy owszem władzą pewnego rodzaju ustawodawczą czy też uchwałodawczą, ale funkcjonującą tylko w ramach pewnych możliwości legislacyjnych. Zmiany ustawy oczywiście nie możemy przeprowadzić, bo jest to kwestia organu centralnego, ustawodawczego, czyli Sejmu, Parlamentu i Senatu. Możemy oczywiście ten temat podnieść, możemy być takim troszeczkę pasem transmisyjnym, jeśli chodzi o zidentyfikowanie tego problemu, który z wysoka bardzo często może gdzieś tam umykać, prawda? Bo na poziomie legislacyjnym, tam gdzie trwają prace legislacyjne w komisjach sejmowych, pewne problemy, pewne sytuacje jednak, gdzie identyfikujemy na przykład zabudowę taką blokową, prawda, normalne osiedla, z drugiej strony mamy tą zabudowę w starych częściach miast, gdzieś one mogą w tym momencie te ustawy być niedoskonałe. Można oczywiście, i to też jak najbardziej wskazane, z jednej strony my oczywiście jako radni tutaj możemy próbować tą kwestię nagłośnić, z drugiej strony są biura także poselskie w mieście.
Chyba to może nie wszystkich partii, ale jeżeli nawet nie ma w Łowiczu, to gdzieś w miastach ościennych także można te kwestie sygnalizować. Ale jeszcze raz mówię, my jako miasto, jako samorząd miejski, gminny, gminy miejskiej nie możemy jakby tutaj dokonywać zmian na poziomie ustawy. Niemniej jednak rzeczywiście jest to poważna luka, którą pan tutaj wskazał, no i także ci z radnych, czy też środowisk, którzy mają lepsze przełożenie, a tak jest, są może skuteczniejszym, może bardziej efektywnym pasem transmisyjnym do władzy ustawodawczej, czyli do swoich posłów, senatorów, powinni ten temat zasygnalizować. Dziwię się troszeczkę, to od razu powiem, no tak odbijając piłeczkę do Urzędu Miejskiego, bo najprawdopodobniej też pan sygnalizował ten temat, prawda?
Wielokrotnie, wielokrotnie.
Ja przyznam, że biorę udział w komisjach oczywiście Rady Miejskiej, ale nie słyszałem, nikt z urzędników miejskich nie zasygnalizował akurat tego tematu, że jest taki problem, jest ta luka, jest ta rozbieżność. Oczywiście program Czyste Powietrze był omawiany wielokrotnie, ale akurat ten problem nie był sygnalizowany. W związku z tym poważna luka legislacyjna.
Też pytanie.